Kim jesteście? Związkowymi ofermami. 5 sezonów. Chcecie zgłębić. Idealne pary. 6. Widzę potencjał w relacji z Morganem. Rashida i Duży D. Potrzebujemy się. Dopasowani przez ekspertów. Miłość. Dużo tu dziewczyn, ale ty jesteś kobietą. Wielu facetów złamało mi serce. Wierzę, że on tego nie zrobi. Przyjaźń. Potrzebujesz silnej kobiety. Traktuję cię jak siostrę. To byłby związek kazirodczy. Kto ma ochotę na drugą szansę? 10 idealnie dopasowanych par z poprzednich sezonów zamieszka razem w Melbourne. Piąty sezon. Gdzie jesteście, bydlaki? Daj stopę. Tori wciąż mnie podrywa. Chcę się z tobą umówić. Ze mną? Zrobiłem pierwszy krok. Uważnie przyjrzą się swoim związkom. Odtrąciłam cię, bo cię lubię. Czego się boisz? Chodzi o relację, której nie mamy. Przez ciebie. Słucham? Będą brali udział w misjach testujących siłę uczuć. Jestem królem świata. Przymknij się. Likwidacja 40 zdechłych szczurów to jest dowód miłości. Jestem dumny. Czy potrafią określić, co ich łączy? Pokażemy siłę naszej relacji.
Do you want to date Devin?
Chcesz się umówić z Devinem? Podoba mi się. Być może miała seksualne fantazje na mój temat. A może coś między nimi pęknie. Mamy najgorszy związek ze wszystkich. Lecisz na każdą. To może się różnie skończyć. Oto program Dopasowani Druga Szansa.